Biegnie do ciebie. Jest tu, uważaj.
Hello, brother. Have you looted? Oh no, no, friendly, friendly. Don't shoot me. Please, no shoot.
Trafiłem.
Brother, brother, have you looted this area?
Daj go. Mam zombie na sobie.
Brother, please, leave, let me live. I need to see my friends. I have nothing for you.
Nie trafiłem.
You gay boys, you can't eat your
We mnie.
Dostał?
Ukrainian free.
W tym baraku jest?
Zabity, zabity.
W baraku?
Czekany. Nie, za, za barakiem.
Prosił o życie, kurwa, nie było litości, ty. Dobra, wracam do tego lasu. Strzały do mnie. Do mnie, do mnie, do mnie.
Ja jestem w krzaku za murem. Schowaj się gdzieś. Skąd były te strzały?
No ja jestem za... Jest.
O, jest.
Nie wiem, czy dostał.
Zabiłem.
Leci nade.
Zabiłem go. Chyba.
Nie.
Na pewno go powaliłem, nie?
Nie, nie, jest w tym, w stróżówce chyba jest. Jest w stróżówce.
Ja jestem za murem.
Ja, jest w stróżówce, szybko biegnie, jest, powalił mnie. W stróżówce jest. Kurwa.
Zabiłem jednego.
W stróżówce jest, w stróżówce.
Dobra. Jest w stróżówce drugi. Jednego zabiłem.
No, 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 drugi, ta, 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 ta. Jestem.
Dawaj, kampię na drzwi, uważaj. Wycofaj się, jednego zabiłem.
Jest, kampisz na drzwi w stróżówce, tak?
Jest, jest w stróżówce, tak, jest, jest, jest.
Tak, dobra, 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 poczekaj, zaraz mu najdę.
Zajebałem go, dostał banie.
Okej.
Jest, kurwa. Tam widzisz dobrze?
Ta, w miarę widzę, no.
Ale ja widzę to wejście, wiesz, on...
Ja idę na drugą stronę drogi.
Mało prawdopodobne, żeby on tym wyjściem wychodził, nie?
No, nie, kurwa, no ja stąd nie widzę. Dobra, ja się wycofałem tu.
Jest, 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 chodzi tam, poszedł teraz do stróżówki. Jest, na biało ubrany.
W prawo czy w lewo? Dobra, wracam.
Prawo, prawo, prawo poszedł.
W różówce jest?
Tak, tak, jest w stróżówce teraz, no. Biegniemy?
No nie wiem, jak czujesz?
No, ja czuję to, no.
Czujesz to?
Tak, tak, czuję to, no.
Pewnie będzie lutował go, nie?
A on będzie lutował pewnie.
Wystarczy nade pod drzwi.
A.
Czekaj, jak tam mu nade'a zapodam, może go odłamek przestraszy.
No ja mam też, poczekaj, bo
Albo w okno, może trafię.
ja rzucam nejda.
Poczekaj, dwa nade'y naraz. Wyciągam zawleczkę.
Też wyciągam. Przygotowany do rzutu.
I ja celuję w okno.
Na... A ja pod drzwi. Raz, dwa, trzy.
Dobra.
Poszło.
Poszło. I trzeba drzwi mu. I odcinam mu drzwi.
Jest? Chyba powalony.
Uważaj.
Tak, tak, tak. Zabity. Nie. Zabity.